Kochanie?
Mm.
Dobrze się czujesz?
Mhm.
No. Jak będziesz chciał spać, to ja ci pomogę przejść do sypialni.
Nie, jeszcze nie teraz.
A napijesz się troszkę?
Hmm, dziękuję.
Może coś ci przyniosę, podam, co?
Posiedź ze mną.
Ach, pewnie. Jak to dobrze, że już po wszystkim, co?
Hmm. Denerwowałaś się?
No, trochę. <laughs> Ale była ze mną Ania.
Nie martw się. Szybko do siebie dojdę.
No, na pewno, na pewno. Może jednak coś zjesz? Na coś masz ochotę?
Hmm.
Nie?
Hmm.